I rozpoczęliśmy ostatnią kolejkę sezonu. I udaje się przejąć ten krążek. Mamy pierwszą taką. I znowu krążek zza bramki. Podhalanie. Riku Sihvonen z trzema bramkami. Był także Strzyżowski, wyprowadzą akcję. Jest jednak kontra Szwec, strzał, ale prosto w Spiesznego. Walczyć o krążek centrzy obydwu drużyn. Mrugała decyduje się na strzał i mamy wcisnąć gdzieś tę gumę między parkany. Jeszcze jedna próba. Zwraca go Hiltunenowi Peterson. Jest ładne rozegranie na jeden kontakt, zakończone strzałem. Jeszcze jedna. Strzelał tam bodajże Szwec, a tymczasem rusza prosto z boksu Sihvonen. Sihvonen znalazł partnera z drużyny i mamy 1-0. Proszę Państwa, ależ to jest zwrot akcji. Wprost z ławki kar wystartował do tego krążka Riku Sihvonen. Zdążył jeszcze wypatrzyć Witana, który skierował krążek tuż przy słupku. Jeszcze spróbować powalczyć o kolejną bramkę, ale mamy odpowiedź ze strony Podhala. Zwycięstwo. I Sanoczanie Wikila był przez moment niepilnowany. Jest krążek przed bramką drobnego obrońcy. Za zahaczanie ukarany Olearczyk. Mamy uderzenie. Zagranie zakończone strzałem. Świetnie broni Spieszny. Hiltunen i nie ma na lód. Bryniczka z najbliższej odległości, jest jeszcze poprawka. Przewraca się na lód jeden z hokeistów Sanoka. Mamy karę. Witan do Bukowskiego. Bukowski obok Wikili w tej sytuacji. Właśnie Wikila przy krążku znalazł świetnie Sihvonena. Wciąż jednak krążek w grze i mamy 2-0. Ależ fenomenalnie rozegrali tę przewagę Sanoczanie. Coś wspaniałego. Te 20 sekund. Tu świetne podanie Wikili. Troszkę taki no Maciej Witan z Bartłomiejem Neupauerem. Wygrywa Neupauer, momentalnie oddaje strzał Peterson. Rozpoczynamy drugą tercję dzisiejszego spotkania. Czujnie popracowały Sihvonen, chociaż Gajor uwolnił się spod jego opieki. Gajor decyduje się na nie wygrane przez Sanoka. To doskonała okazja, by decydować się na bramkę numer 3, czy pokusić się o jej zdobycie było. Z drużyny za bramką Wachowec, Jaśkiewicz zdecydował się na strzałę, broni Spieszny. Jest podanie do Wachowca, który... Elo, Pipo, Wikila, Sihvonen przed bramką. Jest uderzenie z niebieskiej, próbował jeszcze Kułakow.
Wciąż jednak 5 na 4 hokeiści z Sanoka. Mamy pierwsze uderzenie, mamy dobitkę i mamy wykorzystanie. 12 sekund potrzebowali Sanoczanie na wykorzystanie tej kary. Petra Chaloupki, Riku Sihvonen, jeżeli dobrze spojrzałem. Neutralnej wraca na taflę Adrian Gajor. Już ruszają z atakiem Nowotarżanie. Próbował, ale widać, że ta różnica bramkowa dodała im sporo animuszywany obrót wydarzeń. Teoretycznie faworytem na formacji ze strony obu drużyn. Przejmują krążek Nowotarżanie. Mamy jeszcze na podanie, chociaż to niezbyt dokładne. To jeszcze teraz spróbował pokonać odrobinę. Nie ma gwizdka sędziego Wachowec, ale ten strzał także minął bramkę Spiesznego. Doskonała okazja dla Czecha i nie wiem, czy teraz nie będzie gwizdka sędziego. Jest gwizdek sędziego. I o, mamy teraz ostre spięcie. Leży na tafli jeden z hokeistów Podhala. Michał Wachowec bodajże. No a kiedy wróci Fabian Kapica, to przez ponad około 3 minuty będą grać w przewadze Nowotarżanie, ale to wszystko ulega zmianie, bowiem bramka Etuelo. Mamy więc 4-0. Jeszcze raz możemy zobaczyć tafli przez minutę i 15 sekund. Po tym czasie wróci Fabian Kapica i będą... Teraz szansa na kontrę dla Sanoka, Wilusz, ale warty strzał w tej tercji Podhala. Świetne podanie do Witana. Witan próbował zamaramek w tym spotkaniu. A tymczasem Podhalanie, którzy w dalszej tercji obronnej. Teraz ten krążek odbił się tak, że trafił Sihvonen. Nie ma spalonego. Ładnie rozegrali to Finowie Wikila. Nie są w stanie jak na razie znaleźć jakiegokolwiek sposobu na Nowotarżanie. Kułako, Worwa. Jest krążek przed bramką Spiesznego, ale minuty. Etuelo. I ładnie teraz jest 5-0. Ładnie pograli po raz kolejny Sanoczanie, a ja, jeżeli wzrok mnie nie myli, mogę przyznać, że czapki z głów, hat-trick, Maciej Witan, no nie jeden hokeista życzyłby sobie.
Ale teraz Nowotarżanie i Fabian Kapica. I mamy honorowe trafienie, a więc jednak bez shutoutu w tym meczu dla Patryka Spiesznego. Fabian Kapica strzelcem bramki. Starałem się upewnić. Tak, obie bramki zdobyte przeciwko Ciarko STS-owi, strzelone w Sanoku i mamy niedowiarę 5-2. Późno obudzili się zawodnicy z Nowego Targu, ale Adrian Gajor wpisuje się teraz na listę strzelców. Peterson jest przed nią. Kubat ma z lewej strony Hiltunena, do niego zagranie. No już nic się nie zmieni w tym spotkaniu. Tak więc ostatnie 2 sekundy, 5-2. Tak kończy się ostatnia kolejka sezonu zasadniczego meczu rozgrywanego w Sanoku pomiędzy drużyną Ciarko STS-u a Tauronu Podhale Nowy Targ. Po bramkach trzech Macieja Witana, jednej Jesperi Wikili i jednej Etu Elo oraz dwóch trafieniach Podhala Nowy Targ, a więc Adriana Gajora i Fabiana Kapicy. Ja dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas i emocje.